W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa na dziewiątego, dziewiętnastego i dwudziestego dziewiątego listopada. Modlitwa nad grobami zmarłych. Ojciec Papczyński, kiedy przebywał w obozie z królem, miał zwyczaj wychodzić do mogił i kurhanów zmarłych żołnierzy poza obóz i tam codziennie modlić się za nich bardzo pobożnie. Dzisiejszy cmentarz uporządkowany, ukwiecony, nad grobami ludzie, ale często jak w parku, rozmowy, spotkania, śmiechy, spacery, gdzie zaduma, refleksja, modlitwa. Panie Boże, daj mi łaskę modlitwy, bym stojąc nad grobem kogoś bliskiego, potrafił go objąć swoją modlitwą, by moje serce, myśli oderwały się od zgiełku tego świata i przeniosły do wieczności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.